Jest tutaj bardzo dużo dzieciaków i młodzieży. Wszyscy przyjechali w tym samym celu, żeby dobrze się pobawić, poćwiczyć, wymienić kontakty, po prostu chłonąć fajną letnią atmosferę miasta.
No nie wiem, podoba mi się atmosfera, że to jest tyle ludzi.
No, bardzo fajnie, to wszystko jest zorganizowane i fajnie by było, gdyby było takich więcej, bo można się dużo rzeczy nauczyć.
Trenerzy fajnie trenują, trików uczą, kolegów dużo poznaje.
Zgromadzenie się, aby odpocząć, pojeździć i się wiele nauczyć Przez cały dzionek.
trzy, dwa, jeden.
Super impreza, oderwanie dzieciaków od tych telefonów, ekranów. Okazuje się, że mogą zrobić znacznie więcej.
Siedzą na słońcu, e, dobrze się bawią i poznają nowych ludzi i mogą zajawić się na nowe sporty związane z kółkami.
Myślę, że nie ma się czego bać, bo to jest fajna przygoda, fajna zabawa. E, każdy może spróbować swoich sił i do odważnych świat należy! <laughs>